Xardas, ze mną jest Viper. Dziś nagrywamy Minecrafta PE Edytion na telefon. Zaczynamy taką małą przygodę, przywitaj się.
Siema.
No to lecimy, zaczniemy budować nasz pierwszy dom. Rozbudujemy się trochę. No to zaczynamy trochę. Sobie porąbię drzewa. Już dawno Minecrafta grałem. Wcześniej mieliśmy nagrywać te odcinki z Minecrafta, ale na to okazji nie było. Ale w końcu nadszedł ten czas. Będą odcinki codziennie o godzinie 20. Na kanale się pokazywało nowe. Czasami będziemy nagrywać razem, czasami oddzielnie, raz Viper, raz ja. Różnie to bywa.
Dobra, to ja zrobię crafting.
Dobra, ja idę sobie zrobię też. No, to masz crafting robisz?
No.
Dobra, okej, to ja sobie deski przerobię.
Crafting zrobiony.
Mhm. Nie no, dosłownie dawno bardzo grałem w tego Minecrafta na telefonie i teraz tak patrzę. Te aktualizacje nowe powchodziły i w ogóle ciężko się <laughs> połapać, gdzie co i jak jest, leży. A to tylko kwestia czasu pewnie. Patyczki, czekaj.
Dobra, masz kilo.
Masz kilof? No to dawaj go.
Dobra.
Panie Steve. Nie no dobra.
Tylko pamiętaj,
Co mnie uderzyło, bo mi się...
Borówki, właśnie chciałem o tym wspomnieć.
Jakie parówki?
<laughs> Parówki. <laughs> Chyba borówki.
<laughs> Ja parówki <laughs> usłyszałem nieźle. Dobra, to ja idę trochę kamienia nakopię.
Tylko pamiętaj, Xardas.
A ty wiesz co, weź drzewa tam narąb czy coś nakop, chciałem powiedzieć.
Dokładnie.
Domek jakiś zrobimy, chociaż lepiankę, co nie na początek, żeby coś było ogółem.
No. I drodzy,
Sorry za lagi na tym telefonie, czasami może zalagować, denerwuje to graczy na pewno, ogólnie, znaczy graczy, oglądaczy, można powiedzieć. O, i na start od razu żelazo znalazłem. No, jak na razie to dobry start. Creeper. Ogórek zielony. Dobra, to trochę nakopię tego kamienia, bo trzeba.
no i drodzy widzowie, dla was prośba, czy chcielibyście, żebyśmy nagrywali z
Co jest? Czemu mnie coś atakuje tutaj?
szkielet? Czy byście chcieli, żebyśmy nagrywali z głosem, czy bez?
No, bardziej chyba z głosem. Mi się tak zdaje, lepiej by było, ale zaraz mnie zabije. Szkielet. Pół serduszka i lecę z koksem.
Nie no, tak na hardkorze zacząć grać na tym to czasami to lipa. To mówisz, że to da się jeść, tak?
No tak. I możesz też pod wodą są statki, nie są skrzynie i są skarby. Nie?
No to mówisz.
Możesz emeraldy dostać, diaksy.
To co, Viper, budujemy się gdzieś tutaj z domem?
Nie możemy.
Tutaj mam fajną miejscówkę, ale widzę tutaj już ogórek obok mnie chodzi. Zlikwidować go trzeba, gada jednego. Bo będzie tam świecił się zielony ten badyl tam za krzaków, ruszał się. Nie no, żartuję. Coś mi... Właśnie o tych lagach mówię czasami, bo no teraz sam akurat zaczął mi telefon kopać ziemię patykiem. Lipa trochę. Ale dobra. Kilof sobie zrobię kamienny jeden.
Dobra.
I co tu jeszcze? Siekierka jedna. Dobra. To ja zacznę trochę tam robić podłoże domu naszego. Robimy na razie duży, jakiś mały taki. Jak tam Viper mówisz?
Mały. Mały byłby lepszy na start.
No też mi się tak zdaje, bo wiesz, żeby zawsze przed nocą, żebyśmy przed nocą zdążyli, oczywiście chodzi mi rzecz. A potem jakieś lepsze miejscówkę się znajdzie w grze. Jakiś większy może wybuduję, farma. W kolejnych odcinkach może, nie wiem, napiszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy zrobili w następnym odcinku, czy coś takiego w tym sensie. No i dzisiaj na razie zrobimy budyneczek, domek sobie. No troszeczkę tam powbijamy sobie levelika. No, w następnych odcinkach się zobaczy, kto wie, może będą ciekawsze, lepsze. Te odcinki będą trwały po 20 minut. Ale codziennie będą o godzinę 20. No, od poniedziałku do piątku. Masz trochę drewna?
Mam.
To nie wiem, weź mi pomóż ten domek budować, czy skończ, jak nie chcesz go.
Tylko chcę ci powiedzieć, że się zgubiłem.
Zgubiłeś się?
No.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Już się noc robi.
Właśnie widzę, już tak ciemno się zaczyna robić. Jeszcze 5 minut, zaraz potworki będą wychodzić.
Dobra, ja już mam miecz.
Miecz.
Kamienny.
Dobra.
Trochę drzewa przerobię. Nie no. Aha, dobra, nie to drzewo, ale dobra. Będzie taki bardziej kolorowe, można powiedzieć, takie podłoże tego naszego domu. Ale dobra, na razie taka prowizorówka, można powiedzieć. Byle co, aby było. No, to dobra, robię domek ten. Żeby te ściany chociaż skończyć czy coś. Będzie okej, no.
Dobra, już nie atakują.
Już moby atakują?
No.
Czasami to trzeba uważać, bo jak taki creeper znienacka wyjdzie od tyłu, na tym nie zauważy się ani nic. Jeden wybuch i po robocie. I od nowa wszystko. Tak to jest w tym Minecrafcie już. Dobra, jeszcze muszę deski przerobić. Sporo tego idzie na ten domek. Domek to taki szałas bardziej. Raz taki, raz takie drewno. Nie no, dosłownie tak można sobie popatrzeć granie na telefonie, a na komputerze.
Jest różnica.
Tak, na komputerze jest o wiele łatwiej moim zdaniem. Tylko przyciski czasami się tak mieszają czy coś. No już naprawdę bardzo dawno grałem na telefonie w tego Minecrafta i teraz trochę problemy, bo dzisiaj od dłuższego czasu pierwszy raz zacząłem. Trochę problemy mam.
No ja znalazłem cave'a.
Nie ukrywając. Cave'a znalazłeś?
Konkretnie.
O, to może nawet jutro na kolejnych odcinkach. Jak Peter znalazł cave'a, to pójdziemy do niego, będziemy go trochę eksplorować. Popatrzymy, co tam jeszcze jest, może jakieś żelazo, diamenty, złoto coś znajdziemy do przepalania. Piszcie, co tam chcecie, żebyśmy ponagrywali o 20, przed 20 oczywiście, żeby odcinek już był ustawiony. No ja już powolutku zaczynam wchodzić w wprawę tego, jak <laughs> gram tego Minecrafta już powoli. Dobra. Już powoli zaczynam kończyć ściany naszego szałasu. Można tak powiedzieć. No nie chcę powiedzieć. Troszeczkę powiedzieć.
Robić tego dachu. Dobra. Domek już prawie skończony jest, tylko szyby wstawić. I będzie dobrze. Biper się zgubił gdzieś. Zrobimy tak. Ciąg dalszy odcinka nastąpi jutro o godzinie 20 na kanale. Siema.